Mało brakowało, zgubilibyśmy tablicę rejestracyjną. Już sobie tu dynda.
Tak, ty.
A zdejmę sobie tą w ogóle. Już w ogóle nie dość, że jestem gruby, to jeszcze dwa razy grubszy w tej kur...
Re reżyser, ty, reżyser.
No. Jeszcze ten wiatr. Nie przewiejże się już.
I kamera, akcja, poszło!
No. Dzisiaj chcieliśmy Wam zaprezentować yy, pick-upa. I nie jest to tak, jak jest tu napisane na masce Carlex bynajmniej, tylko po prostu Ford Ranger w wersji Wildtrak. Tyle, że przerobiony w firmie Carlex Design w Bielsku Białej. Firma Carlex Design się zajmuje tuningiem wszelkiej maści pojazdów, czy to terenowych właśnie, czy osobowych, sportowych. Robią to pięknie i ze smakiem, co zresztą za niedługo zobaczycie. Samochód taki na warunki europejskie użytkowo-rekreacyjny, bym powiedział, ponieważ można tutaj załadować tonę towaru na pakę, a też wygodnie jechać w cztery pięć osób na wakacje i bez żadnego wstydu wjechać do lasu. Te wszystkie dodatki od Carlexa są zrobione naprawdę ze smakiem i z gustem. Każdy element pomalowany Raptorem, orurowania, zderzaki tuningowe, to wszystko tworzy tylko powłokę, bo prawdziwy kunszt tego wykonania znajduje się wewnątrz samochodu, gdzie cały środek został rozebrany i złożony na nowo. Jest wyszywana skóra, pikowana, jest dużo takich smaczków. Jest to zrobione naprawdę bardzo estetycznie i gustownie. Jak ja nie lubię nowych pojazdów, tak ten naprawdę bardzo mi się podoba.
Czemu przy tych nagraniach mnie zawsze spotyka to samo? Znowu jestem cały ubłocony. Pypeć na nosie jak u Gruffalo. Co cię skłoniło do takiego samochodu?
<laughs> Chęć jeżdżenia w offroadzie.
Mhm.
Ale najpierw mogłem sprawdzić tutaj te trasy offroadowe, <laughs> zanim go kupiłem.
Że co, że trochę teren za trudny na, jak na ten samochód?
Tak, tak, tak. Nie, no to auto bardziej miejskie i lekko terenowe takie. Nie tam po skałach, po kanionach jakichś to już nie.
Mhm. No a jak się sprawdza z takiego praktycznego punktu widzenia?
To
Woziłeś nim coś tak, żeby, <clears throat> że jest załadowany do pełna, takie rzeczy?
jakoś tam z tą pakownością nie ma za, za bardzo, no bo wiadomo, ta paka, nie? No to tam, tam trochę wsadzisz. Jak masz większy gabaryt, to musisz już z otwartą paką jechać.
Mhm.
Dla mnie to tak bardziej, wiesz co, do jeżdżenia do sklepu, dzieci do szkoły, wożenia, nie? Chociaż w trasę można jechać, bo jest nawet komfortowe auto.
To potwierdzam.
Wygodne.
<laughs> Samochód oczywiście nie jest na co dzień użytkowany w terenie, chociaż takie było pierwotne jego założenie, ale Marcin po pierwszej jeździe z nami zdecydował, że jednak potrzebuje trochę czegoś innego i do terenu ma po prostu patrola. Nie odpuszczaj! A ten samochód służy, służy mu po prostu na co dzień. Czy to przewieźć coś przy domu, czy, czy po prostu skoczyć na zakupy, cokolwiek. Miałem okazję trochę pojeździć tym samochodem i śmiało mogę powiedzieć, że taki nowoczesny pick-up to jest zupełnie co innego niż te dawne pick-upy, ponieważ tu można jechać sto czterdzieści sto pięćdziesiąt na autostradzie bez wstydu, bez jakiegoś nadmiernego przeciążania samochodu. Jest cicho, wygodnie, komfortowo, a jednocześnie można tym samochodem zjechać z drogi, gdzieś po szutrach pojeździć, czy, czy nawet dowieźć towar w jakieś trudniejsze warunki, co akurat w tym konkretnie przypadku nie jest oczywiście wykorzystywane, ale zawsze by mógł. Co do kwestii napędów, to jak prawie każdy nowoczesny samochód, Jest tu wszystko zelektryfikowane. Zelektryzowane? Nie wiem. <laughs> Porażające może, o! <laughs> Tak. Wszystko jest porażające, przynajmniej dla mnie, bo dla mnie to zawsze wajcha, wajcha, wajcha i tyle. A tutaj guziczek, guziczek, guziczek. Wszystko jak na dłoni. Wszystko się zapina. Mamy reduktor, mamy stały napęd na cztery koła, mamy blokadę tylnego mostu. I no i oczywiście wszystko działa. Oprócz tego są takie dodatki, których ja w ogóle nie rozumiem, takie jak asystent zjazdu z górki, kontrola trakcji, tego typu rzeczy. Mm, musiałbym tym autem dłużej pojeździć, żeby zacząć to stosować i znaleźć w ogóle zastosowanie tych rzeczy, ale rozumiem, że do czegoś to jest, skoro to wkładają do tych samochodów, prawda? W moim odczuciu mm, ten postęp, który idzie cały czas, sprawia, że samochody, które niegdyś były przez swoje przeznaczenie, tak jak ten oto pick-up, były stworzone do ciężkiej pracy, były bardzo siermiężne i takie toporne, oporne, a w dzisiejszych czasach już widać właśnie ten przeskok, że pomimo tego, że samochód y, służy do pracy, bo takie jest jego przeznaczenie główne, to jest on bardzo komfortowy, y, przestronny i wykończony w sposób naprawdę perfekcyjny. Może czas w końcu wysiąść z tych starych samochodów i przesiąść się na coś nowego? Szczerze to chyba nie. <laughs>